Один.
1.
1.
Особи.
Osoby.
Osoby.
Я.
Ja.
Ja.
Я і ти.
Ja i ty.
Ja i ty.
Ми обидва, обидві.
My obaj, obie, oboje.
My obaj, obie, oboje.
Він.
On.
On.
Він і вона.
On i ona.
On i ona.
Вони обидва, обидві.
Oni oboje.
Oni oboje.
Чоловік.
Mężczyzna.
Mężczyzna.
Жінка.
Kobieta.
Kobieta.
Дитина.
Dziecko.
Dziecko.
Сім'я.
Rodzina.
Rodzina.
Моя сім'я.
Moja rodzina.
Moja rodzina.
Моя сім'я тут.
Moja rodzina jest tutaj.
Moja rodzina jest tutaj.
Я тут.
Ja jestem tutaj.
Ja jestem tutaj.
Ти тут.
Ty jesteś tutaj.
Ty jesteś tutaj.
Він тут і вона тут.
On jest tutaj i ona jest tutaj.
On jest tutaj i ona jest tutaj.
Ми тут.
My jesteśmy tutaj.
My jesteśmy tutaj.
Ви тут.
Wy jesteście tutaj.
Wy jesteście tutaj.
Вони всі тут.
Oni wszyscy są tutaj.
Oni wszyscy są tutaj.